Urząd Miejski w Gnieźnie poinformował o planowanym utwardzeniu kilku ulic na osiedlu Skiereszewo i Dalki, które są obecnie w złym stanie technicznym. Przeprowadzone zostaną również remonty cząstkowe dróg miejskich.
Mam nadzieję, że warunki pogodowe pozwolą nam na to, żeby zacząć realizować zadania, które już mamy zaplanowane w budżecie. I tak w budżecie mamy zaplanowane 1 250 000 złotych. To są środki przeznaczone na remont dróg twardych. Z tymi pracami już ruszyliśmy. Oczywiście trudne to było przez ostatnie miesiące ze względu na duże, intensywne opady deszczu, które powodowały, że nie mogliśmy tych prac rozpocząć. Mam nadzieję, że ta pogoda rzeczywiście będzie nam się poprawiała i będziemy mogli zintensyfikować nasze działania. Zaczniemy od tych dróg głównych, gdzie zostaną wykonane naprawy oraz od największych ubytków, a następnie będziemy przesuwać się w poszczególne dalsze części miasta Gniezna. Ponadto mamy jeszcze jedno zadanie, zadanie na utwardzenie dróg gruntowych. Tutaj budżet miasta ma na ten cel zarezerwowane 500 tysięcy złotych, ale mam nadzieję, że po dzisiejszej sesji te środki wzrosną do 700 tysięcy złotych i w ramach tego zadania będziemy chcieli utwardzić przede wszystkim ulicę Tuwima, Rodziewiczówny, część ulicy Gombrowicza, część ulicy Ludwiczaka. Tutaj już podjęliśmy działania mające na celu wyłonienie wykonawcy. W najbliższy piątek, to jest 1 marca, otwieramy oferty. Mam nadzieję, że w pierwszych dniach marca podpiszemy umowę i wtedy wykonawca będzie miał 4 miesiące na wykonanie tych prac. Jeżeli chodzi o utwardzenie dróg gruntowych, to wybrano te ulice, gdzie stan nawierzchni jest po prostu w najgorszym stanie.
Pozostaje mieć nadzieję, że wykonane prace pozwolą mieszkańcom na swobodne docieranie do swoich nieruchomości.